Siemka, ja jestem M A T I Z, witam was w pierwszym materiale na moim kanale. Jak sami widzicie, będzie to kanał poświęcony głównie takim grom jak właśnie Genshin Impact albo Honkai Star Rail. No ale cóż, bez zbędnych przedłużań, po prostu weźmy się za główny temat odcinka. A naszym głównym tematem odcinka jest ta pani. Pojawiła się Xiaoda dwie wersje temu, bardzo mi się spodobała i bardzo chcę ją mieć. Dlatego też szybki plan. Mamy tutaj sto dziewięćdziesiąt warpów. Pity, jeżeli dobrze kojarzę, mam sześćdziesiąt, ale wolę zerknąć na szybko. A nie, nie sześćdziesiąt, dwadzieścia pięć. No okej. Na pewno w no złoto, na pewno będę ją mieć. Pytanie jak szybko. Jak, jeżeli mi coś z niej zostanie, to planuję też na jej, na jej Lightcone na, na zrobić e, przyzywanie. No ale okej, dobrze. Uff, let's go. Okej, na razie nic. trzydzieści pięć. O, fajnie mi kolejny Lightcone czwórka wpadł. Bardzo fajnie, bo ja tych Lightcone'ów potrzebuję. czterdzieści pięć i dalej nic. O, fajnie. Każda postać, postać z tego baneru będzie dla mnie praktycznie z-, zwrotem warpa. sześćdziesiąt pięć, dalej nic. Okej. Dalej. siedemdziesiąt pięć, dalej nic. I okej, i teraz coś musi być. sto pięćdziesiąt warpów. Proszę. Dalej nic? Ty, ty, czy ja coś źle policzyłem? Nie no, miałem sto dziewięćdziesiąt. dziesiąt, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć było. Hmm. To chyba teraz będzie. No. Dobra. No i fajnie. Tylko teraz pytanie się narzuca. Czy będzie to jedna piątka, czy więcej? Jezu, jak mnie przestraszyłaś. No ale dobra. cztery, pięć i teraz będzie. Jeszcze nie? O, fajnie, kolejna czwóreczka. Sem. Ona będzie ostatnia. O, for fuck. A nie! Nie! Jest dobrze. Jest dobrze. Jest mega, mega bardzo dobrze.
Fajnie, bo on mi wleciał. Jego też chciałem. On był postacią, która od początku gry chciałem mieć. Jest mega fajnie. No ale dobra. Uff. No to here we go again. Liczymy dalej, że będzie coś dobrego. Dalej nic. To już czterdzieści jest. pięćdziesiąt. sześćdziesiąt. No proszę cię, pojaw się. Dobra, siedemdziesiąt. Teraz już musi być. Dalej nie ma, kurczę. siedemdziesiąt. No dobra, teraz już będzie na pewno. Dalej jeszcze nie ma? Ty. A ta gra mnie troluje. Ale żarty. Hmm. To oni teraz zwiększyli limit czy coś? Ty, no nie gadaj, serio? W co ta gra gra? Już dziewięćdziesiąt pity mam. Nie gadajcie, że na setce będzie. No nareszcie, ja chromole. No to sobie ja chyba jednak skipnę to ujszę warpowanie po jej Lightcone'a, bo... Bo po prostu ta dziewczyna mnie ze wszystkich moich możliwych oszczędności wzięła i wygrzebała. Jeszcze kurczę jedna jest. I tylko jedna. Cholipka. Chociaż może... Zobaczmy. A nie. Chociaż moż, można by było spróbować, no ale... Trudno innym razem. No nic, ale mam ją. No i dobra. Myślę, że teraz najlepsze, co mogę zrobić, to po prostu spróbować z powrotem zebrać odpowiednią liczbę i naszykować się na nadchodzący kolab do Star Raila, który będzie za te dwadzieścia dni.